Cześć, z tej strony Bartek Jaworski z kanału Elektrycznego. Teraz omówię skutki rażenia prądem stałym DC. To, co widzicie, to jest rysunek ze strefami rażenia prądem. Omówmy sobie, co one oznaczają. Po lewej oznaczenie strefy DC1, granice strefy od wartości 0 do wartości 2 mA, oznaczona linią A. Tutaj przy rażeniu w tym zakresie mamy zwykle brak reakcji ciała ludzkiego, lekkie kłucie przy załączaniu i wyłączaniu prądu lub przy szybkiej zmianie wartości prądu. Następnie mamy strefę DC2 od wartości 2 mA do linii B. Tutaj mówimy o tym, że jest zwykle brak szkodliwych skutków fizjologicznych, skurcz mięśni przy załączaniu i wyłączaniu prądu. Następnie mamy obszar DC3, ograniczony od linii B do krzywej C1. Tutaj mówimy, że zwykle brak uszkodzeń organicznych, zwykle zwiększenie wraz z wartością prądu i czasu możliwych odwracalnych zakłóceń w powstawaniu i przewodzeniu bodźców w sercu. No i na koniec mamy obszar DC4, znajdujący się powyżej krzywej C1. Tutaj mamy wzrastające niebezpieczeństwo skutków patofizjologicznych, takich jak zatrzymanie pracy serca, zatrzymanie oddychania, migotanie komór serca czy poważne oparzenie. Podobają Ci się podobne treści? Daj suba. Trzymajcie się. Cześć!